Uderzam wersami jak fala tsunami, zwykłymi słowami, wielkimi milami. Przybywam, by wszystko rozjebać wokoło. Pierdolę tak mocno, pochylę czoło, pożegnam ich wszystkich i mało to mnie. Nie chciałeś, nie wierzyć, zwątpiłeś, spierdalaj, dwulicowe kurwy ode mnie krok w bok. Jestem przed wami oświetlny rok, dla ciebie to szok, tak bywa niestety, ja pnę się do góry. Ty jak te komety spadając tak szybko po chwili wygasasz. Łamię przepisy, Karol Okrasa, ja jestem Paskal, słabo gotuję, dlatego przed majkiem w studio rapuję. Dołożę wam chuje, mnie nie prowokuj emocje, ciśnienie, gdy będę w amoku. Krok po kroku, plan realizacja, next level poziomu, osiągnięta stacja. Tu wychowany, to się zrodziło, Bytom Śląsk rap, o to chodziło. Wiem, jesteś zazdrosny, że można tak grać, robić to gówno i będę nim srać. Ja wbiję na szczyt, mi nie przeszkodzisz, ty chciałeś, marzyłeś, niestety odchodzisz. Rozkurwię was, wyłaki jebane, jesteście jak na głowę przećpane, ciała półmiękkie i nietrenowane. Pytanie do ciebie, złapałeś panę? Miałeś swój cel, lecz go nie sięgasz. Mówiłeś pod ziemię, tak mocno przysięgasz na bliskich, na wszystko, że to nie dla kasy. Chcę cofnąć przysięgę, totalny brak klasy, zero ambicji, zero honoru. Obrażasz wszystkich, sam nie masz hardkoru. Co tu jest grane? Jeszcze nie łapiesz, uderzam wersami. Przyjmuj na klatę, przy dupie ci łatę. Do twego nazwiska nie chciałeś, zrobiłeś dupę se spyska. Ja lecę dalej, bit atakuje, czterdziestka na karku, dopiero raczkuję, więc nie tracę czasu, mocniej trenuję. Jakby kto pytał, co dzień rapuję, więc nie tracę czasu, mocniej trenuję. Jakby kto pytał, co dzień rapuję, więc nie tracę czasu, mocniej trenuję. Jakby kto pytał, co dzień rapuję, więc nie tracę czasu, mocniej trenuję. Tak se tu luźno rapuję. Wszystkich zarażę, rap moje skażenie, a chuj mnie obchodzi. Zrobić wrażenie na tobie, na świecie nie będę powtarzał, nie będzie potrzeby, będę zarażał. Hm. Wszystkich zarażę, rap moje skażenie, a chuj mnie obchodzi. Zrobić wrażenie na tobie, na świecie nie będę powtarzał, nie będzie potrzeby, będę zarażał. Poczuj tę moc, mnie mocno rozpiera i nie ogranicza mnie żadna bariera. Ta kasa w tym życiu ci daje powody, idziesz pod górę, na końcu są schody. Męczysz się mocno, w końcu odpadasz. Miliony euforii na bok odkładasz, bo założyłeś i zero pokory, że wygrasz to życie bez żadnej podpory. Bliska osoba jest niczym w twych oczach, zaciśnie się pętla, już pleciesz warkocza na swoje karczycho, więc będzie jak ulał. Mój pokaz techniki, ja będę tak hulał, jak będę chciał, tak teksty dopieszę żałosne twe wow. Chcę być tu królem, zgarnąć tę pulę, kupię se Ferrari, zaparkuję na twą gulę, ty kurwo.